Legia Warszawa idzie drogą Lecha Poznań i awansowała do 1/16 finału Europa Conference League, a Raków Częstochowa niestety nie dał rady Atalancie Bergamo. Zapraszam na 9. odcinek z cyklu Nie ma już słabych drużyn, w którym jak zwykle podsumujemy występy polskich klubów w europejskich pucharach, a jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to kliknijcie subskrypcję, najlepiej już teraz, bo jeszcze później zapomnicie, a warto zasubskrybować kanał, żeby po prostu nie przegapić żadnego nowego materiału, jaki się tutaj pojawi. Moi drodzy, przechodząc już do rzeczy, idziemy jak zwykle w kolejności chronologicznej. Pierwszy mecz, jeśli chodzi o polskie drużyny, jako pierwsza wczoraj grała Legia Warszawa o 18:45 z holenderskim Alkmaar. Legia wygrywa 2-0. Moi drodzy, Legia znowu jest wielka. Legia po 7 latach przerwy znowu zagra w rundzie wiosennej w europejskich pucharach. Ostatni raz miało to miejsce w sezonie 2016-2017, kiedy Legia w 1/16 finału Europa League zmierzyła się z Ajaxem Amsterdam. Moi drodzy, wczorajszy mecz Legii Warszawa z holenderskim AZ nie pozostawił żadnych wątpliwości co do tego, która z tych dwóch drużyn jest lepsza i oczywiście lepsza jest Legia, no bo nie mogło być inaczej. Naprawdę dawno już nie widziałem holenderskiego klubu, który tak słabo zagrałby w europejskich pucharach, jak wczoraj zagrał Alkmaar. Przypomniał mi się sezon 2002-2003, kiedy Legia wyeliminowała inny holenderski klub, to był wtedy FC Utrecht. W pierwszej rundzie Pucharu UEFA Legia wygrała wtedy z Utrechtem 4-1 u siebie i 3-1 na wyjeździe. Awansowała do drugiej rundy, w której mierzyła się z FC Schalke 04 Gelsenkirchen. AZ Alkmaar, może inaczej, Alkmaar, bo wiem, że nie powinno się mówić AZ Alkmaar, powinno się mówić albo AZ, albo Alkmaar. No więc po prostu Alkmaar, tak? Kończył wczoraj w dziesiątkę po czerwonej kartce dla Bruno Martinsa Indi. Nie wiem, czy pamiętacie, 9 lat temu, właściwie to już 9,5 roku temu, Mistrzostwa Świata 2014, Holandia zdobyła na nich brązowy medal, a Bruno Martins Indi, który miał wtedy 22 lata i grał w Feyenoordzie Rotterdam, był podstawowym zawodnikiem Oranje na tym turnieju. Wystąpił w 6 meczach na 7 możliwych, nie zagrał tylko w ostatnim meczu fazy grupowej z Chile, kiedy Holandia miała już pewny awans.
I wtedy naprawdę świetnie się zapowiadał, był świetnie zapowiadającym się młodym piłkarzem, młodym obrońcą, ale już wtedy grał dosyć ostro. Na Mistrzostwach Świata 2014 dostał dwie żółte kartki. No i jak widać, to mu zostało do dnia dzisiejszego, bo ten jego wczorajszy faul to wjechanie wyprostowaną nogą w nogi piłkarza Legii Warszawa, to już naprawdę ociera się o piłkarski kryminał i jak najbardziej zasłużona czerwona kartka. W 2014 roku ja wtedy pracowałem w takim piłkarskim serwisie internetowym, który się nazywał Footbar. Nie wiem, czy jeszcze istnieje, nie interesuję się nim. Ale wtedy pod koniec 2014 roku robiliśmy w redakcji taki wewnętrzny plebiscyt na jedenastkę roku 2014 i wyobraźcie sobie, że ja Bruno Martinsa Indiego umieściłem w jedenastce roku 2014, przede wszystkim ze względu na ten jego bardzo dobry mundial, zakończony zdobyciem brązowego medalu, ale też poniekąd dałem go do tej jedenastki roku przede wszystkim na zachętę, na takiej zasadzie, że on ma 22 lata, czyli w przyszłości może się jeszcze rozwinąć i być obrońcą światowej klasy. Tymczasem Bruno Martins Indi w 2014 przeszedł z Feyenoordu do FC Porto, tam rozegrał dwa sezony, potem w 2016 poszedł do Stoke City, tam grał przez 4,5 roku. No i niestety jego kariera nie rozwinęła się tak dobrze, jak się to zapowiadało w roku 2014. No trudno, nie każdy musi być Van Bastenem czy Van Dijkiem. I nie każdy będzie. Moi drodzy, jeśli chodzi o samą grę Legii Warszawa we wczorajszym meczu, przede wszystkim w grze Legii Warszawa były bardzo dobre fazy przejścia z obrony do ataku. Zazwyczaj to były szybkie podania do przodu, byli uruchamiani wahadłowi i naprawdę całkiem nieźle to wyglądało. Natomiast absolutnym mózgiem Legii jest w tej chwili Josue. Wczorajszy mecz to był koncert gry Josue, jego dwie asysty, podania dorzucone tak naprawdę na nos, co do centymetra można było to zmierzyć. Najpierw podanie do Yuriego Ribeiro, później podanie do Blaża Kramera. To były takie piłki rzucone czubkiem buta. Naprawdę no widać, że Josue jest w wielkiej formie i bardzo dobrze, że Legia Warszawa ma takiego piłkarza i oby go utrzymała.
i do rundy wiosennej, i do następnego sezonu, i oby Josue też utrzymał swoją dobrą formę, bardzo dobrą formę. Natomiast Marc Gual chyba czytał przez ostatni tydzień artykuły na swój temat na różnych portalach internetowych, te wszystkie krytyczne opinie, bo we wczorajszym spotkaniu naprawdę dwoił się i troił, żeby zdobywać bramkę. Próbował jakichś takich nawet momentami dziwnych uderzeń z dystansu. No, nie udało się, ale należy docenić starania byłego króla strzelców polskiej ekstraklasy. Na pewno cieszy to, że Legia Warszawa w tej fazie grupowej w 100% wykorzystała atut własnego boiska. Legia Warszawa na swoim stadionie wygrała ze wszystkimi, i z Aston Villą, i ze Zrinjskim Mostar, i z Alkmaar, i to należy docenić. Do tego dołożyła 3 punkty na wyjeździe przywiezione z Bośni Hercegowiny po wygranej ze Zrinjskim Mostar, razem 12 punktów, co daje pewne drugie miejsce w grupie i bardzo dobrze, bo ja na samym początku powiedziałem, że faworytem tej grupy jest Aston Villa, a Legia Warszawa o drugie miejsce będzie rywalizować z holenderskim Alkmaar i bardzo się cieszę, że to właśnie Legia tę rywalizację wygrała i to wygrała dość przekonująco, bo różnica jest kilka punktów w tej tabeli. Moi drodzy, jeżeli mielibyśmy być złośliwi, to moglibyśmy powiedzieć, że jeżeli Legia Warszawa w rundzie wiosennej będzie grać w europejskich pucharach, to już na 100% nie zdobędzie Mistrzostwa Polski. Ale z drugiej strony popatrzmy na Lecha Poznań. Kiedy Lech Poznań odpadł ze Spartakiem Trnawa w trzeciej rundzie kwalifikacji do Europa Conference League, to też wiele osób mówiło, że skoro Lech odpadł tak wcześnie z europejskich pucharów, to teraz już na pewno będzie mistrzem Polski. No i mamy 15 grudnia, mamy połowę grudnia i zobaczmy, w którym miejscu jest teraz w tabeli Lech Poznań. Podpowiadam, jest to miejsce trzecie, 7 punktów, 7 albo 6 punktów, o ile dobrze pamiętam, straty do prowadzącego Śląska Wrocław, więc to wcale nie jest takie oczywiste. Zarówno wczesne odpadnięcie z pucharów nic ci nie daje, nie gwarantuje ci Mistrzostwa Polski i tak samo długa gra w pucharach też nie dyskwalifikuje cię, jeśli chodzi o walkę o tytuł do samego końca sezonu. Legia ma szeroką kadrę, z tego co widzę popracowała ostatnio nad obroną. Już drugi mecz w europejskich pucharach z rzędu na zero z tyłu, także jak najbardziej jest w stanie iść dalej w europejskich pucharach, może nawet tak daleko jak zaszedł Lech Poznań w zeszłym sezonie. Właśnie, jeśli chodzi o potencjalnych przeciwników Legii Warszawa, W 1/16 finału Europa Conference League. Może najpierw powiem, jak to będzie wyglądało, bo w 1/16 finału Ligi Konferencji rozstawione są drużyny, które w swoich grupach, w fazie grupowej Ligi Konferencji zajęły drugie miejsca, natomiast nierozstawione są drużyny, które w Europa League zajęły trzecie miejsca w swoich grupach. I drużyny z Ligi Konferencji, te, które są rozstawione, te, które zajęły drugie miejsce, zagrają rewanż na własnym boisku. A więc Legia Warszawa jest w tej dobrej sytuacji, że rewanż będzie grać w Warszawie. I teraz z kim na pewno Legia nie zagra? Dobra wiadomość jest taka, że Legia Warszawa na pewno nie zagra z Eintrachtem Frankfurt. To na pewno jest dobry news. I tak samo dobrym newsem jest to, że Legia Warszawa nie zagra z belgijskim Gentem. A oprócz tego na pewno nie zagra ze słowackim Slovanem Bratysława, z Dinamo Zagrzeb, z Bodo Glimt, z węgierskim Ferencvaroszem i z Łudogorcem Razgrad. Natomiast z kim Legia zagrać może? Wydaje się, że najtrudniejszym rywalem, który może czekać Legię w 1/16 finału, jest hiszpański Betis Sevilla. Oprócz tego jest też w gronie potencjalnych przeciwników Ajax Amsterdam. Tak, ja wiem, że Ajax jest teraz w kryzysie, ale Ajax to jest zawsze Ajax. Poza tym teraz jest grudzień, do lutego jeszcze się może sporo pozmieniać, więc Ajax Amsterdam też bym zaliczał do tych najgroźniejszych potencjalnych rywali warszawskiej Legii, a oprócz tego Legia może jeszcze zagrać z Olympiakosem Pireus, ze Sturmem Graz, z belgijskim Royalem Union Saint-Gilloise, z Maccabi Haifa, z Servette Genewa i z norweskim Molde. Dajcie znać w komentarzach, którego z tych rywali najchętniej byście widzieli, którą z tych drużyn najchętniej byście widzieli jako przeciwnika warszawskiej Legii. Mi się wydaje, że Servette Genewa albo Molde to byliby tacy, mówiąc kolokwialnie, najbardziej lajtowi przeciwnicy, ale pamiętajmy, że na tym etapie nie ma już słabych drużyn. No po prostu nie ma już słabych drużyn. Moi drodzy, losowanie 1/16 finału 18 grudnia o godzinie 14. Natomiast teraz przechodzimy już do meczu Rakowa Częstochowa z Atalantą Bergamo w Sosnowcu. Raków niestety przegrał 0-4 z włoską drużyną. No i moi drodzy, sprawdziło się to, co mówiłem wcześniej. Raków nie przegrał awansu wczoraj w meczu z Atalantą, ale przegrał ten awans, stracił szansę na awans w momencie, kiedy przegrał w Sosnowcu ze Sturmem Graz, bo ja mówiłem na samym początku, że Atalanta Bergamo i Sporting Club de Portugal to są dwie bardzo mocne drużyny, które znacznie przewyższają Raków i Sturm Graz i to one między sobą rozstrzygną pierwsze miejsce, a Raków ze Sturmem będzie rywalizować o miejsce trzecie. I tak właśnie było. Atalanta i Sporting zajęły miejsca odpowiednio pierwsze i drugie. Gdyby w Sosnowcu udało się wygrać albo chociaż zremisować ze Sturmem Graz, to dzisiaj, to znaczy wczoraj, Raków nie musiałby walczyć z Atalantą o zwycięstwo jak o życie, chociaż najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że Raków przegrał 0-4, a gdyby przegrał 0-1, to zająłby trzecie miejsce w grupie, bo Sturm przegrał ze Sportingiem Club de Portugal 0-3, a liczą się, to znaczy przede wszystkim liczy się bilans bezpośredni, ale ponieważ w tym przypadku w rywalizacji Rakowa ze Sturmem byłby remis 1-1, no to wtedy liczyłyby się bramki. I gdyby Raków Częstochowa przegrał z Atalantą nie 0-4, a 0-1, to mimo porażki grałby w 1/16 finału Europa Conference League. No tym bardziej trudno się z tym pogodzić, bo naprawdę nie chcę powiedzieć awans, no bo to jest odpadnięcie z Ligi Europy, ale przejście do Ligi Konferencji było naprawdę bardzo blisko. Raków Częstochowa przegrał Ligę Konferencji po prostu bramkami. Ale tak jak mówię, gdyby w Sosnowcu udało się chociaż zremisować ze Sturmem Graz, to wczoraj Raków nie musiałby rzucać się na Atalantę jak reksio na szynkę, tylko mógłby zagrać bardziej spokojnie, mógłby oddać Atalancie piłkę, poczekać na własnej połowie, później wyprowadzić jakieś konterki i może z kontry udałoby się coś strzelić. Tak jak powiedziałem wcześniej, Atalanta Bergamo i Sporting Club de Portugal to są drużyny na poziomie Ligi Mistrzów, a to, że akurat w tym sezonie grały w Europa League, to niczego nie zmienia, jeśli chodzi o ich poziom. Liga Mistrzów też jest ograniczona do 32 drużyn i też w tej Lidze Mistrzów wszyscy się nie zmieszczą. Luis Muriel okazał się wczoraj katem Rakowa. Dwie bramki zdobyte przez napastnika Atalanty Bergamo i moim zdaniem Luis Muriel zalicza się do takich piłkarzy jak kiedyś Ole Gunnar Solskjaer, Michael Owen czy chociażby nasz Tomasz Frankowski, którzy wyglądem przypominali młodych chłopaków, absolutnie niegroźnych, a jednak ten piłkarski instynkt strzelecki mieli na bardzo wysokim poziomie. A wracając jeszcze do samej Ligi Europy, to są w tej chwili, to jest w praktyce taka Liga Mistrzów w wersji light.
I chodzi mi o to, że to są wbrew pozorom bardzo trudne rozgrywki i zwróćcie uwagę proszę na jedną rzecz. Zwróćcie uwagę na to, że od sezonu 2014-2015, kiedy Legia Warszawa wygrała grupę w Lidze Europy i awansowała do 1/16 finału, gdzie mierzyła się z Ajaxem Amsterdam, od tamtej pory żadna polska drużyna nie wyszła z fazy grupowej Europa League. Przez 9 lat żaden polski klub nie wyszedł z grupy w Lidze Europy i to właśnie najlepiej pokazuje, jak trudne to są rozgrywki, a przede wszystkim jak trudne są dla polskich klubów, jak ciężko polskim klubom poradzić sobie w tej Lidze Mistrzów w wersji light. Ani Legia Warszawa i Lech Poznań w sezonie 2015-2016, ani Lech w sezonie 2020-2021, ani Legia w sezonie 2021-2022, ani teraz Raków Częstochowa w sezonie 2023-2024 nie wyszły z grupy w fazie grupowej Ligi Europy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mieliśmy na przestrzeni ostatnich 8 lat mieliśmy 5 prób i każda z tych prób nie zakończyła się sukcesem. Od 9 lat polskie kluby nie mogą wyjść z fazy grupowej w Europa League. Może to się zmieni w przyszłym sezonie z naciskiem na może, chociaż no, wydaje mi się, że raczej poziom trudności będzie szedł w górę. To jest takie tylko moje przypuszczenie. Liga Europy to po prostu są trudne rozgrywki, ale to nie znaczy, że z tych rozgrywek nie można było przejść do Ligi Konferencji. <clears throat> Kompletnie nie zgadzam się ze Zbigniewem Bońkiem, że Raków w tej grupie nie mógł nic więcej zrobić. Tak jak powiedziałem wcześniej, wystarczyło wygrać w Sosnowcu ze Sturmem Graz i wtedy Raków Częstochowa miałby na koncie nie 4, tylko 7 punktów i z 7 punktami elegancko, idealnie zająłby sobie trzecie miejsce w tej grupie i w lutym grałby w 1/16 finału Europa Conference League. Ja wiem, że się powtarzam, ale po prostu boli mnie ta porażka w Sosnowcu ze Sturmem Graz, bo wiem, że Sturm był wtedy do pokonania i jeżeli Raków Częstochowa na wyjeździe potrafił z austriackim klubem wygrać, to tym bardziej mógł z nim wygrać u siebie. Tylko po prostu ten mecz został Został po prostu strasznie przechodzony, mogę powiedzieć, pokpiony, no po prostu nie przyłoży, nie wiem, no może piłkarze Rakowa Częstochowa akurat wtedy mieli jakiś dołek formy, ale uważam, że normalnie grający Raków w optymalnej formie powinien ze Szturmem Graz wtedy w Sosnowcu wygrać i wtedy byłoby to trzecie miejsce w grupie, bo to trzecie miejsce jak najbardziej było w zasięgu. Natomiast chcę też zwrócić uwagę na jedną rzecz i wy też proszę zwróćcie na to uwagę, jak wygląda w tej chwili atak Rakowa Częstochowa, atak mistrzów Polski. W tej chwili napastnicy, jakich posiada Raków, to jest Fabian Piasecki, Sonny Kittel i Łukasz Zwoliński. Moi drodzy, nic nikomu nie ujmując, ale kiedyś drużyna, która była mistrzem Polski, drużyny, które były mistrzami Polski, miały w swoich składach takich napastników jak Maciej Żurawski, Tomasz Frankowski, Marek Saganowski, Cezary Kucharski, Piotr Włodarczyk. To byli piłkarze regularnie powoływani do reprezentacji Polski. A teraz nowy dyrektor Rakowa ostatnio powiedział, że tego klubu nie stać na zakup takiego napastnika, który będzie strzelał 20 goli w sezonie. No dobrze, to w takim razie kupmy takiego, który będzie strzelał 15 goli. Na niego też nas nie stać, no to na co nas w ogóle stać? Na co w tej chwili w ogóle stać Raków Częstochowa? W tej chwili medaliki są na czwartym miejscu w Ekstraklasie i tracą 9 punktów do lidera, do Śląska Wrocław, zakładając, że o europejskie puchary w przyszłym sezonie będzie walczyć obecna pierwsza szóstka, bo nie wydaje mi się, żeby ktoś jeszcze miał do tej pierwszej szóstki doskoczyć, no to wychodzi na to, że dwie z tych sześciu drużyn będą mogły obejść się smakiem i wcale nie jest powiedziane, że Raków Częstochowa ma w tym towarzystwie coś zapewnione. Uważam, że najłatwiejsza droga do europejskich pucharów dla Rakowa Częstochowa w tym sezonie wiedzie przez Puchar Polski, tym bardziej, że od sezonu 2024-25 zdobywca Pucharu Polski najprawdopodobniej będzie grać w kwalifikacjach do Ligi Europy, więc jeżeli w kwalifikacjach do Ligi Europy się nie powiedzie, no to automatycznie Raków spadnie do Europa Conference League, więc warto o ten Puchar Polski się starać, warto się o niego bić, żeby później startować z wyższego C, z wyższego poziomu. Moi drodzy, pod koniec tego nagrania gratulacje dla Przemysława Frankowskiego i Jakuba Piotrowskiego.
którzy w tym tygodniu zdobywali bramki w europejskich pucharach. I tak na marginesie jeszcze dodam, że szkoda mi duńskiej drużyny Nordsjælland, dlatego że ta drużyna zdobyła w fazie grupowej 10 punktów, 10 punktów w fazie grupowej Europa Conference League i mimo tego nie zagra w europejskich pucharach w rundzie wiosennej, bo drużyny z miejsc 1 i 2 miały punktów po 12 i w ostatniej kolejce Nordsjælland stracił szansę na wyjście z grupy i na grę w 1/16. Moi drodzy, to było już ostatnie wydanie, nie ma już słabych drużyn w tym roku. Dziękuję tym, którzy oglądali. A następny odcinek z tej serii w lutym. Zapraszam na następny odcinek w lutym po meczu Legii Warszawa w 1/16 finału Europa Conference League. A jeżeli ten materiał przypadł Wam do gustu, to też zasubskrybujcie kanał. Z mojej strony to wszystko. Dzięki bardzo i do usłyszenia przy następnej okazji. Cześć!